Otwieram obrady trzydziestej siódmej sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Gruta. Dzisiejsza sesja nadzwyczajna została zwołana na wniosek pana wójta, który zwrócił się do Wysokiej Rady z uprzejmą prośbą o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Podyktowane jest to koniecznością podjęcia pilnych uchwał. A teraz serdecznie witam szanownych radnych, witam wójta pana Waldemara Kurkowskiego, zastępcę wójta pana Tomasza Groszewskiego, witam panią skarbnik Halinę Sauchę, witam pracowników urzędu, mieszkańców naszej gminy. Obrady dzisiejszej sesji są transmitowane na żywo w internecie. W dzisiejszej sesji Rady Gminy bierze udział trzynastu radnych, co stanowi kworum, w którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały i decyzje. Każdy z Państwa radnych otrzymał na dzisiejszą sesję zaproszenie wraz z porządkiem obrad, dlatego nie widzę potrzeby jego ponownego odczytywania. Są jakieś uwagi, wnioski w sprawie porządku obrad? Nie widzę. Jeśli nie ma, przystępujemy do następnego punktu naszych obrad. To jest punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawie. Przechodzimy do pierwszego projektu uchwały. Jest to uchwała, uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gruta na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego piątego. Otwieram dyskusję do odczytanego projektu uchwały. Czy są jakieś zapytania? Jeśli nie ma, zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w zaproponowanym kształcie? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Nie. Ale nie ma go w tej chwili na sali, to kworum jest. W głosowaniu wziął udział trzynastu radnych. Za projektem uchwały głosowało trzynastu radnych. Stwierdzam, że Rada Gminy uchwałę podjęła. Przechodzimy do następnego projektu uchwały. Jest to, <clears throat> jest to projekt uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Gruta na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Otwieram dyskusję do odczytanego projektu uchwały. Są jakieś zapytania? Jeśli nie ma, zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w zaproponowanym kształcie? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Panie radny, niech pan nie głosuje w tej chwili.
W głosowaniu wziął udział trzynastu radnych. Za projektem uchwały głosowało trzynastu radnych. Stwierdzam, że Rada Gminy uchwałę podjęła. W międzyczasie doszedł pan radny i będzie mógł już teraz głosować. W tej chwili jest czternastu radnych, jest kworum. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to uchwała wyrażenia zgody na utworzenie oraz przystąpienie gminy Gruta do Stowarzyszenia Obszaru Prowadzenia Polityki Terytorialnej Powiatu Grudziądzkiego. Otwieram dyskusję do odczytanego projektu. Są jakieś zapytania? Jeśli nie ma, zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w zaproponowanym kształcie? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W głosowaniu wziął udział czternastu radnych. Za projektem uchwały głosowało czternastu radnych. Stwierdzam, że Rada Gminy uchwałę podjęła. Po wyczerpaniu wszystkich punktów porządku obrad zamykam obrady nadzwyczajnej trzydziestej.